Witam w tym odcinku takim vlogu resellingowym, nie wiem, jakby to nazwać, po prostu pogadamy, z, nie wiem, spakujemy paczki, pójdziemy wysłać paczki, będę musiał iść po etykietę. A no zresztą oglądajcie, to zobaczycie. Zobaczymy, ile udało mi się dokładnie zarobić przez ten cały listopad. Powiem wam o moich wszystkich źródłach zarobku i dalszych planach. Zarobiłem ogólnie w tym miesiącu około sześćset złotych. Zajmowałem się w tym czasie resellingiem. Chodziłem na żłobek w piątki. Nie, no wiem, że to dziwnie brzmi, ale chodzi o to, że raz w tygodniu w piątek około szesnastej, od szesnastej do osiemnastej sprzątam w żłobku, zostaje za to sześćdziesiąt złotych. Także według mnie to jest opłacalne, bo to mi zajmuje chyba dwie godzinki, a dostaję sześć dyszek, a to idealnie idzie, to sześć dyszek idealnie idzie na lumpy i z lumpów no, sprzedaję na Vinted. Więc tak w sumie no to zarobiłem to około sześćset złotych na samych lumpach. Listopad okazał się właśnie najlepszym miesiącem, dlatego że od sierpnia do października zarobiłem siedemset złotych. W ciągu trzech miesięcy zarobiłem siedemset złotych, a teraz w ciągu jednego miesiąca zarobiłem sześćset. A jeśli chodzi o przyszłe inwestycje, no to z tych sześciuset złotych to połowę zrobimy tak, że połowę po prostu sobie odłożę, a połowę wydam na lumpeksy i, i, te, i z tym związane rzeczy z resellingiem. Zastanawiałem się też, czy nie zacząć resellować czegoś innego niż ciuchy, bo samo chodzenie na lumpu, na lumpy... W sumie zawsze, zawsze miałem zysk z chodzenia na lumpy, ale nie taki, jaki bym chciał. Chciałbym bardziej wyskalować ten biznes, żebym mógł zarabiać więcej. A te oszczędności po prostu pójdą na komputer, na który sobie zbieram. Nie będzie mi on służył przeważnie do gier. Właśnie dzięki komputerowi będę mógł rozpocząć przyszłe projekty, które faktycznie jakby wypaliły, byłyby dosyć dochodowe. Plus moje filmiki miałyby lepsze, le-, byłyby lepiej zmontowane. Na razie nie chcę mówić o tych projektach, bo no nie lubię się chwalić zbytnio, ale jeżeli wypalą, to na pewno się dowiecie. Tak obstawiając, kiedy mógłbym kupić ten P C, to będzie coś, tak mi się wydaje, że około styczeń, luty. Miejmy nadzieję, jeżeli tak będzie wyglądał mój aktualny zarobek z resellingu i ogólnie, no to wydaje mi się, że uda mi się na niego zarobić. Wracając do źródeł zarobku, no to wspom-, nie wspomniałem jeszcze o odśnieżaniu, bo no nie mówiłem wam, ale odśnieżam około już od trzech lat tutaj na moim osiedlu i mam za to mniej więcej dwadzieścia pięć złotych za godzinę. Więc ogólnie fajnie, no bo że sobie ogarnąłem tą robotę. W najlepszym okresie, to chyba było dwa lata temu jakoś, udało mi się wyjść chyba siedemset osiemset złotych plus minus, nie pamiętam dokładnie, ale coś w tym stylu było. I to było na całą zimę, więc to nie jest jakoś dużo, ale nawet jakby była taka stówka miesięcznie, No to niby mało, ale z tych wszystkich źródeł, które mam, to by się już mogła robić lepsza sumka. W ogóle muszę, muszę wam się pochwalić moim ostatnim dropikiem właśnie na lumpie. Tutaj zdjęcie, jak się zmieści, raczej się zmieści. No, udało mi się yy, kupić bluzę The North Face'a, The North Face'a, yy, kurtkę Lacoste, taką lekką i... A, i bluzę Tommy'ego Hilfigera. I wczoraj była środa, czyli do, dwa dni temu we wtorek byłem na lumpie i w ciągu dwóch dni wszystko mi zeszło i wyszedłem na plus dwieście dwadzieścia złotych. Także według mnie zajebista inwestycja, mi się podobało. Także no, będąc szczerym, to był chyba pierwszy lepszy drop na tym lumpie. Bo tak to nie pamiętam, żebym cokolwiek innego takiego lepszego dropnął. No ale tak, no będę miał teraz około sześć stówek na koniec listopada jakoś, jak mi wszystko dojdzie z tego Vinted. Także porobi się jeszcze jakieś inne inwestycje, może przejdziemy na coś jeszcze innego oprócz ciuchów. Będziecie to widzieć, na pewno. No i tak. Yy, sprzedało mi się wszystko. Dzisiaj właśnie zeszła ta bluza. Tu spakowałem ją w worek od śmieci, bo nie miałem nic, niczego innego. No ale no chyba nikt się nie przyczepi od tego, co jest, co jest włożone. Ważne, że jest bezpiecznie zapakowane. Mamy godzinę trzynastą pięćdziesiąt. Około szesnastej podbiję do ziomka po etykietę, no bo sam sobie nie mogę wydrukować. Mam drukarkę, ale nie mam komputera, ani tuszu, więc trzeba sobie jakoś radzić. No a ta koszulka Trapstara niestety w ogóle nie, nie zeszła. Zmniejszyłem cenę do stu pięćdziesięciu pięciu nawet chyba. No i cóż, no nikt nie chce kupić, więc no nieudana inwestycja, z tym się muszę pogodzić. Wrzucam to w koszty i najwyżej sobie ją zostawię albo sprzedam po, ta-, po taniości. Opowiadałem wam chyba historię o tym, jak myślałem, że zostałem oskamowany przez ten market, na którym to wylicytowałem. Ale tak, no fajnie, że chociaż ją mam. Nie zajdzie, no to, to nie zajdzie i albo będę w niej chodził w lato, albo sprzedam po, po taniości, jak mówiłem. Jak sprzedam po taniości, to też będę zadowolony, bo coś z tego będę miał i może dam tę kasę, którą zarobię, zarobię z tego na lumpy i wyjdę nawet lepiej. Taki oczywiście byłby najlepszy scenariusz. I miejmy nadzieję, że taki będzie, nie? Albo po prostu będę szczęśliwie w niej chodził w wakacje, obnosząc się z Trapstarem na pół koszulki. Fajnie, że ten pies śpi, bo jakby nie zasnął, to... No jestem sam w domu. Jest cicho tutaj, więc... No, jakby to powiedzieć, on by odpierdalał mi tutaj. <laughs> Tak, tak brzydko mówiąc, ale... No tak by było, no to jest zaraz bigla. Nie wiem, czy ktoś z was ma bigla, jeżeli tak, to możecie się pochwalić. Ale no ta, ta rasa taka jest i ona potrzebuje bardzo dużo ruchu, więc dobrze, że zasnął. No bo jakby nie zasnął, no to prawdopodobnie tego odcinka by w ogóle nie było. Zawsze, kiedy nagrywam odcinek tutaj w domu, to praktycznie ten pies spał. Oprócz porannej rutyny, ale w porannej rutynie Miałem właśnie wychodzenie z psem i nadal mam w sumie, tylko nie zawsze uda mi się z nim wyjść rano. Robię to około godziny, nie wiem, szóstej, siódmej. Zależy. A ja ogólnie nie mówiłem wam też, ale jak udoskonaliłem swój profil Vinted. Tak, yy, po prostu zmieniłem wszystkie rzeczy, które miałem na sprzedaż, takie lepsze. Po prostu zrobiłem jedno tło, takie dosyć jasne, to znaczy jest przy oknie. Po pro-, muszę zmienić tylko to, na czym leży, bo panele nie są chyba jakoś bardzo atrakcyjne, ale już to jakoś wygląda i na pewno zauważyłem, że dużo więcej rzeczy mi się sprzedało od tamtej pory. Albo po prostu miałem ciuchy, które się lepiej sprzedają, nie wiadomo. I tak, zmi-, y, zmieniłem niszę, znaczy zmieniłem. Ustaliłem niszę na swój profil, po prostu sprzedaję tylko i wyłącznie ciuchy. Tak jak wtedy miałem wystawioną tam jakąś piłkę, jakieś tam, nie wiem, mini keyboarda, kurde, V R do telefonu. Po prostu mam same ciuchy, a tamte rzeczy po prostu sprzedaję gdzie indziej, na przykład O L X czy Allegro. Tak samo jakbym miał jeszcze resellować coś innego, no to z pewnością nie robił, nie robiłbym tego na Vinted. Chyba że to była jakaś taka lepsza elektronika, to może bym wystawił, ale tak no to jakbym miał sprzedawać, powiedzmy, nawet słuchawki jakbym miał resellować A G D, no to wystawiam je tylko na O L X-a, a nie na Vinted. Bo jak mówiłem, mam wybraną niszę. Mógłbym ewentualnie założyć drugie konto, gdzie właśnie wystawiałbym te wszystkie inne rzeczy. Nie wybierać niszy, ale nie wiem, czy to by miało jakikolwiek sens. Macie przykład, tu są te okulary do V R, które były wystawione na Vinted, ale no po prostu usunąłem je z Vinted, wybrałem niszę, jak mówiłem. Tu są wszystkie ciuchy, które mi nie zeszły i prawdopodobnie nie zejdą. Yy, znaczy tak, to wystawiłem i to. A resztę tych ciuchów to są po prostu takie, no takie szmaty po prostu bezwartościowe i z nimi nie wiem, co zrobić. No i ogól-, ogólnie nie mówiłem wam, ale zaczynając, zaczynając resselling, zamówiłem sobie takie, tego, takie zegarki za trzy złote z temu, taki, taki, o, taki i niestety to są zegarki kwarcowe i podobno w zegarkach kwarcowych bateria często jest zepsuta jak są, więc no ten nie działa, ten nie działa, ten nawet miał jedno polubienie i ten działa akurat, ale no kurde, nie wiem, czy ja po prostu nie umiałem zrobić atrakcyjnych zdjęć czy co, ale tak myślała moja głowa cztery miesiące temu, jak zaczynałem biznes. Zamówiłem też latarkę taką, dwa tysiące lumenów normalnie. I chwila. No kurde. Baja. <laughs> Zamówiłem ją za, nie wiem, za cztery złote z temu może około. Musiałem, musiałem chyba wtedy czterdzieści złotych płacić za całe zamówienie. I chciałem to wszystko wystawić na Vinted, ale nawet latarek nie mogłem wtedy na Vinted wystawiać, bo podobno jest zakaz. Także no, nauczyłem się na błędach, tak? No, jakoś trzeba to zacząć, ten biznes. Teraz na szczęście wiem, że wiem, czego nie można wystawiać na Vinted.
Nie sprzedaję też takich rzeczy typowo z Chin, na przykład <laughs> zega-, tego zegarków czy latarek z Temu. No po prostu się no nie opłaca. Albo po prostu tego nie umiem robić, albo może zrobimy kiedyś taki film, gdzie będziemy zamawiać rzeczy z Temu i będziemy próbować je sprzedać na Vinted. Dajcie znać, czy, czy chcecie coś takiego zobaczyć, bo w sumie teraz tak się troszeczkę zainteresowałem tym tematem. No i co? Widzimy się tak w sumie za dwie godziny. Jak będę musiał iść po etykietę, będę pakował paczkę, znaczy pakował, będę naklejał tę etykietę i jak będziemy szli do InPosta.
A man will die, but not his ideas. Happy nation, living in a happy nation.
A tak serio, no to możecie mi powiedzieć, co mogę zrobić z tymi zegarkami, bo będąc szczerym, to nie mam pojęcia. Dwa nie działają, jeden działa, ten, który wam pokazywałem. No i z tą latarką w sumie też co mogę z nią zrobić, bo... No bo ja nie mam pomysłu, te zegarki i ta latarka po prostu leżą mi w szafie i... i tyle. Nie wiem, co z nim zrobić. Dobra, już trochę minęło, jest godzina siedemnasta. Idę najpierw na siłownię. Później dopiero pójdę po tą etykietę, jeszcze tam w trakcie będę musiał wejść do banku, ale tego już wam chyba nie będę pokazywał, bo nie będzie co. Ale tak. Yy, muszę iść na siłownię. Muszę wrócić z siłowni, muszę iść nakleić etykietę na tą paczkę, wysłać paczkę. I na tym się pewnie ten odcinek skończy, chociaż zobaczymy, co się jeszcze stanie. Także co, no to widzimy się w sumie zaraz.